I co to znaczy? Że egoizm jest pozytywny. To znaczy, że jakby każdy sam sobie pomógł, to by nikomu na świecie nie trzeba było pomagać. Egoizm jest pozytywny w tym sensie, co to jest egoizm? Egoizm jest to takie zachowanie, w którym człowiek dba o to, żeby to, co jego dotyczy, funkcjonowało właściwie. Więc będąc egoistą, tak jak ja, będziesz zawsze dbał o innych. Bo będziesz wiedział, że jak inni cierpią z jakiegoś powodu, a ty jesteś w stanie pomóc im, czy słowem, czy materialnie, czy czynem, to na tym skorzystasz. Oczywiście najczęściej korzyścią taką wynikającą z egoizmu jest to, że człowiek jest zadowolony z siebie. O, ja to zrobiłem, ja zorganizowałem pomoc humanitarną, tyle ton żywności żeśmy zawieźli, albo zaniosłem tego człowieka, albo pomogłem mu, albo to, albo zrobiłem coś tam, albo tak jak ja, że w klubie sportowym, do którego należę, to komputer naprawiłem, który od kilku lat stał bezczynny, no i tak dalej. Więc człowiek ma zadowolenie, że coś zrobił. I on na tym korzysta, bo ma zadowolenie i inni na tym korzystają. Dlatego warto być egoistą. Natomiast egoizm wiąże się też z jedną pozytywną cechą, że człowiek wie, że tym, który najlepiej jemu może pomóc, jest on czy ona sama. I wie też, uświadamia sobie, jak mówię, że wie, to znaczy, że wie. Nie, że ma informację albo że wierzy w to, prawda? Bo wiara jest praktycznie tym samym, co zwątpienie. Jak ktoś wierzy, no to też wątpi. A tutaj człowiek wie, egoista wie, że jak o siebie nie zadba, to co prawda inni mogą dbać, pomagać mu, ale nie będzie już to samo i tak dużo nie otrzyma, jak wtedy, kiedy on sam o siebie zadba. A zawsze jak zadba o siebie prawdziwie, korzystnie, to zawsze będzie to z korzyścią dla innych. Nie ma takiej możliwości, że jeżeli ktoś robi sam dla siebie coś dobrego, że będzie to niekorzystne dla innych. Nie ma takiej możliwości. My oczywiście możemy dopatrywać się, możemy dyskutować na ten temat i możemy nawet wskazywać na negatywne skutki postępowania kogoś, ale warto sobie zdawać sprawę, że my nie widzimy całości. Widzimy jakiś wycinek całości. A wycinek całości może pokazywać coś, co jest nieprzyjemne, negatywne. Natomiast jak spojrzymy na całość i w przestrzeni, i w czasie, to zobaczymy, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i nie ma tego dobrego, co by na złe nie wyszło. I to jest właśnie życie. Tak jak dzisiaj Mateusz przyniósł mi swoje plany, to na rysunkach jego zauważyłem podstawową zasadę życia, która istnieje od najmniejszej cząsteczki, jaka jest w ogóle znana, a tych cząsteczek jest kilkaset. Cząsteczek mniejszych od atomu, od elektronu, od fotonu nawet, aż po największe obiekty, jakie znamy, czyli galaktyki, wszechświat, czy zbiory wszechświatów. Wszystkie działają na tej samej podstawowej zasadzie. Na zasadzie ruchu. Życie jest ruchem. Ruchem między narodzinami i śmiercią. Człowiek też jest ruchem i żyje dzięki temu, że wszystko w nim się porusza. I ta podstawowa zasada jest taka, że są to dwie przeciwności. Można je zobrazować w ten sposób, że są to dwie spirale, które się kręcą. Jedna w tą stronę, a druga w odwrotną stronę. I z jednej strony wciągają życie, materię, energię, ciała, a z drugiej strony, czyli zjadają, niszczą, zabijają, a z drugiej strony wyrzucają, tworząc nowe życie. I całe życie polega na tym, czy to jest atom, czy to jest elektron, czy to jest człowiek, czy to jest ziemia, czy to jest galaktyka, czy słońce, czy czarna dziura. Wszystko działa na tej samej zasadzie, że z jednej strony pochłania, niszczy, unicestwia, zabija, czyli powoduje śmierć, a z drugiej strony tworzy życie. Każda czarna dziura, jak my na nią patrzymy, jest czarną dziurą, a z drugiej strony, jak na nią spojrzymy, jest słońcem. Nasze słońce też jest czarną dziurą. Tylko że my akurat jesteśmy z tej strony, która tworzy życie, a nie z tej strony, która wciąga i połyka. Człowiek też jest taką czarną dziurą. Z jednej strony połyka, zjada, niszczy, zabija, a z drugiej strony wydala i tworzy życie nowe. Na bazie tego rozwija się nowe życie. I o tym chcę, żebyś... To jest to podstawowe, ta podstawowa myśl, którą chciałem przekazać wam, że poczucie tego, że jest się tym, który najlepiej sobie pomaga, jest pełnym uczestniczeniem w życiu z dwóch stron. I z tej strony czarnej dziury, i z tej strony słońca. Bo ja mam wpływ na to, co ja robię i w jaki sposób tworzę to życie, A nie, żeby ktoś decydował za mnie. Innymi słowy, gdybym mówił o tym, co w tej chwili mówię, to bym mówił o tak zwanej mocy wewnętrznej. Ja ją w skrócie nazywam ja. Moc wewnętrzna jest to rzecz, właściwie to jest jedyna rzecz, którą warto, żeby człowiek poznał. Jak ją pozna, to mu się odechciewa życia. <laughs> To znaczy takiego życia, jakie my prowadzimy, prawda? Gdybyście wiedzieli, co to jest ja, co to jest moc wewnętrzna, to byście tu nie przyjechali na to spotkanie. Dlatego, że ta zabawa by was nie interesowała. Życie jest też zabawą. To, co my robimy na ziemi, to, co my robimy w tym wszechświecie, to jest swego rodzaju zabawa, bo każdy z nas, ja mówię każdy z nas, podczas gdy jest to wszystko i ciągle tym samym. Każdy z nas jest i tak już doskonały i nie ma żadnej potrzeby, żeby cokolwiek zmieniać. Nie ma potrzeby, żeby pracować na życie, nie ma potrzeby, żeby żyć w ogóle, nie ma potrzeby, żeby robić to i to, jeść i spać
Po prostu w nas taka dążność do zmian.
i cokolwiek robicie, i cokolwiek ja robię i to, co mówię, to też wszystko nie ma potrzeby. Innymi słowy, jest to wszystko bez sensu. Chyba że życie w ogóle jest bez sensu, prawda? Chyba że ty nadasz mu ten sens. Więc jak jesteś egoistą, ciągnij. Tam jest materac, ale tu wisi na tej poręczy. Nie mam.